Dzień dobry, witam Was. Z Wami Galina Ungurianu, partner niezależny Międzynarodowej Korporacji Fochów. Dzisiaj mamy taki piękny dzień. Jakby powiedziałam, że w jeden dzień mamy trzy cztery pogody na raz, <clears throat> która zmienia się co pięć minut. To słoneczko, nadchodzą chmury nagle, zaczyna się deszcz, nagle zjawia się, zjawia się wiatr, uciekają chmurki i znowu mamy słoneczko. Chcę ten filmik nagrać Wam o tym, jaką sytuację teraz mamy, wszyscy wiemy, nie? Szkoły pozamykane, przedszkole tam też do tego dochodzą. Żebyś ludzie nie zbierali się, żebyś nie szli tam do teatru, na koncerty, na filmy, żebyś byli w domu. Powiem Wam, że ja myślę, że to jest piękny czas. Dlaczego? Zobaczcie, w jakim rytmie żyliśmy. Cały czas wszystko w biegu. Rano wstali, szybko śniadanko, szybko dzieci do szkoły, sami do pracy, a to jeszcze i do pracy, a dzieci już później sami do szkoły. A teraz mamy spokój. Przypomnijcie sobie, kiedy ostatni raz razem byliście ze swoją rodziną, z dziećmi, z, z, z babcią, z dziadkiem, w ogóle z rodziną całą. Wy, y, po prostu wykorzystajcie ten czas być ze sobą, ze sobą i ze swoją rodziną. I chcę Wam powiedzieć, żebyście w ten czas, żebyście myśleli tylko pozytywnie. Pogadajcie ze swoimi dziećmi. Zapytajcie, co ich interesuje, czy mają oni jakieś marzenia. A jak mają te marzenia, czy oni te marzenia zapisali gdzieś w zeszycie albo w codzienniku. Dlaczego? Dlatego, że kiedy zapiszesz swoje marzenia gdzieś i nawet zapomnisz o nich, to te marzenia spełnią się. Dlatego pogadajcie z dziećmi. Zapytajcie, o czym marzą. Jak to po prostu krótki czas i później wy już nie wiecie, o czym gadać, to możecie e, zagrać z nimi w grę planszową albo nawet w karty. Jak macie dziadków i babci w domu, to zapytajcie ich, o czym oni pamiętają, o takim samym najlepszym, najpiękniejszym z ich życia.
Pogadajcie między sobą i myślcie cały czas tylko o dobrym i o pozytywnym. Dlaczego ja Wam to mówię? Dlatego, że teraz żyjemy my w takim czasie, kiedy o czym marzymy, to nie w długim czasie spełnia się. I ten czas naszej planety nazywa się czas trzy D. Czyli to, o czym myślimy, to, o czym cały czas zastanawiamy się, to w niedługim czasie spełni się. Jeżeli nie dajecie rady sobie z dobrymi myślami, to ja Wam po prostu powiem, jak sobie z tym poradzić. Po prostu trzeba zamówić sobie herbatę Liu Wei. To jest taka mm, herbata pu'er, którą spożywali imperatorzy i teraz ona jest wzbogacona do tego jeszcze kordycepsem. I ta herbata oczyści wasz organizm i wzmocni go. Herbata Liu Wei ma dwadzieścia cztery saszetki i tej herbaty wystarczy Wam na dwadzieścia cztery dni, bo jedną saszetkę można zagotować, zaparzyć wodą, która ma osiemdziesiąt stopni ciepła. Ona staje taka przebarwiona. Wyciągacie tą saszetkę, odstawiacie ją, herbatkę wypiwamy na ciepło i to za pół godziny do śniadania. Drugi raz tą samą herbatkę można znowu zaparzyć tą gorącą wodą osiemdziesiąt stopni za pół godziny przed obiadem. I trzeci raz przed osiemnastą. A do tego jeszcze Wam proponuję kapsułki Linzhi. To, co wzmacnia nasz duch, naszą pogodę, to, co oczyszcza naczynia naszego mózgu, głowy, naczynia mózgu naszego kręgosłupa i wzmacnia naszą pogodę ducha. I wtedy będziecie mieli spokój, będziecie szczęśliwi i po prostu szczęśliwi jeszcze od tego, że jesteście z całą swoją rodziną.
Jeżeli chcecie zamówić sobie tą herbatę i kapsułki Linzhi, piszcie do mnie i ja Wam powiem, jak to zrobić. I życzę Wam każdemu pogody ducha i tylko dobrych, pozytywnych myśli. Kontrolujcie swoje myśli i pamiętajcie, wszystko, o czym myślicie, wszystko spełni się w niedługim czasie. Pamiętajcie o to. Wszystkiego Wam dobrego, zdrowia i dobrego humoru.